Można by powiedzieć, walczyli jak nigdy, przegrali jak, jak zawsze, ale ja dzisiaj nie chcę znęcać się nad reprezentacją Polski, bo nasi piłkarze w tym meczu zrobili, wydaje mi się, wszystko, co się da, żeby osiągnąć dobry wynik. Była walka, było zaangażowanie, były próby ataków, było wszystko, co, po, co potrzebne jest do tego, żebyśmy za reprezentację Polski wstydzić się nie musieli. Przemek Ofiara, witam Was serdecznie w takim krótkim podsumowaniu od razu po meczu. Jeszcze jest, jestem jeszcze na stadionie, jestem jeszcze pełny emocji, muszę przyznać, jestem wściekły na to, jak ten mecz się skończył, bo oczywiście ktoś może powiedzieć, że reprezentacja Holandii na to zwycięstwo zasłużyła.
Ladies and gentlemen, we hope to see you soon again in Hamburg on next Wednesday for the match of Group B between Croatia and Albania.
No pewnie, więcej X G, więcej sytuacji bramkowych, więcej z gry, więcej posiadania piłki, wszystkiego więcej, więcej również goli.
Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir hoffen, Sie in Hamburg erneut nächsten Mittwoch sehen für unsere Gruppenspiel der Gruppe B zwischen Kroatien und Albanien.
Ale ja bym reprezentacji Polski, tak jak biczowaliśmy naszą kadrę wiele razy w przeszłości, podczas eliminacji i podczas innych turniejów wcześniej, to teraz wydaje mi się, że reprezentacji Polski biczować nie trzeba. Reprezentacja Polski do końca walczyła o to, żeby ten mecz zremisować, żeby w tym meczu zdobyć punkty. Nawet po stracie gola tego drugiego, którego strzelił Weghorst, Polacy mieli swoje sytuacje, Polacy dochodzili do, do bramki bramkarza Holandii.
Ladies and gentlemen, look at the giant screen to watch the highlights of this match between Poland and the Netherlands.
Szkoda, wielka, ogromna szkoda, bo remis na pewno był na wyciągnięcie ręki i to nie dlatego, że Holandia grała słabo, to nie dlatego, że Holandia nas zlekceważyła.
Have a safe journey home und see you soon. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, auf unsere Bildschirm können jetzt die Höhepunkte dieser Begegnung zwischen Polen und den Niederlanden noch einmal geben.
Holendrzy grali bardzo dobry mecz, moim zdaniem.
Kommt gut nach Hause und bis bald im Volksparkstadion.
Holendrzy cały czas na nas naciskali, Holendrzy cały czas dociskali tę śrubę, dokręcali ją, ale wydaje mi się, że Polacy przez każd- w każdej minucie byli zespołem konkurencyjnym, byli zespołem, który nie daje się wciągnąć w tę holenderską grę, w tę holenderską gierkę na boisku. Polacy grali swoje, Polacy grali odważnie i zespołowo. Natomiast może ktoś teraz powie, że ja wychwalam reprezentację Polski po przegranym meczu, że co z tego, że zagrali dobrze, co z tego, że widowiskowo, co z tego, że zespołowo, co z tego, że ambitnie, jak nie ma punktów, jak jest porażka. I kolejny mecz reprezentacja Polski na początek Euro yy, przegrywa. Tak, z jednej strony tak, z jednej strony zostały tylko dwa mecze na zdobywanie punktów, ale z drugiej strony mam wrażenie, że tutaj, na tym boisku, yy, nasi piłkarze pokazali, że są drużyną, nie tylko drużyną, są jak rodzina, piłkarska rodzina, walczyli jeden za drugiego i jak możemy być wściekli o to, że, że nie ma punktów, jak możemy być wściekli o to, że Holendrzy w końcu nas przełamali, tak myślę, że możemy być dumni z tego, że pomimo porażki reprezentacja Polski gryzła trawę, reprezentacja Polski walczyła, piłkarze nasi walczyli jak lwy, próbowali wyczarpać z gardeł Holendrom ten punkt, to się nie udało.
Ale myślę za walkę ogromne brawa, bo tej walki często brakowało. Często narzekaliśmy, że dobrze, przegrać przegrali, ale nawet nie powalczyli, nawet nie starali się, nawet nie próbowali szarpnąć w żaden sposób. Tutaj to było, tutaj była walka, tutaj była chęć, zaangażowanie. Na pewno warto pochwalić, myślę, Adama Buksę. Super gol, piękne otwarcie, no tutaj szaleliśmy z radości, kiedy Adam Buksa tego gola strzelił na jeden do zera. Bardzo dobrze Adam Buksa zastępuje Roberta Lewandowskiego w składzie. Przepraszam, już głos straciłem, ale emocji podczas tego meczu było naprawdę mnóstwo, jeszcze przed meczem, podczas rozmów z kibicami. Dobry mecz Kacpra Urbańskiego, ale Kacper w kadrze od tych wszystkich meczów, które rozegrał z Ukrainą, z Turcją, czy teraz, bardzo mi się piłkarsko podoba. Obrona grała bardzo dobrze, obrońcy starali się przeszkadzać Holendrom jak tylko mogli. No niestety dwa gole, dwa gole wpadły. Niezły mecz Tarasa Romanczuka. Na minus myślę Nikola Zalewski, który w pierwszej połowie był nieobecny i to od Nikoli Zalewskiego zaczęła się ta akcja, po której Holendrzy strzelili pierwszego gola, bo to Nikola Zalewski próbował przerzut, przerzut na drugą stronę. Holendrzy przejęli piłkę i niestety piłka wpadła do siatki po rykoszecie. Wojtek Szczęsny nie był w stanie nic z tym zrobić. Nikola Zalewski, który oczywiście kilka, przez kilka ostatnich dni wokół niego dużo afer, dużo problemów i tak dalej. Nie wiem, czy to miało wpływ na Nikolę Zalewskiego, że troszkę gorzej w tym meczu zagrał. Oby do meczu z Austrią tu w głowie było wszystko poukładane, bo to jest najważniejsze. Michał Probierz, też kapitalny obrazek. Michał Probierz przed meczem zachował się z ogromną klasą, podszedł do ławki rezerwowych Holendrów, którzy no, ciężko było im tyłki podnieść, żeby się z Michałem Probierzem przywitać. Ten podał rękę, pokazał sto razy większą klasę od, od Holendrów na boisku. Polacy też z klasą, ale Polacy bez punktów. Bardzo miło mi dla Was tutaj relacjonować Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Szkoda, że zaczynam od meczu przegranego, ale cieszę się, że zaczynam od meczu, w którym Polacy gryźli trawę, walczyli, starali się, byli zespołem, który nie daje za wygraną, nie daje tak łatwo się pokonać, bo Holendrzy po tym meczu muszą powiedzieć: uff, trochę z tymi Polakami musieliśmy powalczyć. Przemek Ofiara, dziękuję Wam za dzisiaj. To był może emocjonalny, ale szczery komentarz po meczu Polska - holandia przegranym jeden do dwóch na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zapraszam do kolejnych naszych produkcji tutaj z Euro. Zapraszam Was na Super Express Sport. Subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę, bądźcie z nami. Cześć!